Jak tam, panie komendancie, gotowe już wszystko? Kiedy ruszamy?
Nastroje, jak widać, dobre, pogoda sprzyja, więc zrobimy mały kwadrans studencki na tych, co zaspali i będziemy ruszali.
Tak? I ruszamy.
Wiesz, to tylko żeby to ruszyć i zabrać towarzystwo, a później ja wam mogę zrobić kulig taki, że...
Jak nastroje?
Jedziemy z tym koksem. <laughs> Nie, Marcyś?
Nie jest ci zimno? Nie jest ci zimno?
Marcelek, zimno ci jest? Nie.
Nie.
Powiedz, nie mogłeś się doczekać już z samego rana, nie?
No pewnie, że tak.
O.
Jak nastroje?
Pozytywne!
No to super. Tutaj? Jakie?
Tutaj? To się córka mówi, że się boi czegoś, ja nie wiem czego.
Tak. Boisz się? Nie.
<laughs> Chyba już zapomniała, jak to na kuligu.
<laughs>
Nic, damy radę.
Straży Gminnej i tam będziemy wtedy już wieźli taką osobę, kto nie będzie chciał jechać, tak? Komu będzie zimno. Każdy słyszał, jak się trzeba zachowywać?
Tak.
Dobrze.
Wszyscy schodzą! I pajacyki!
Było bezpiecznie, pod eskortą tak, straży i straży pożarnej, i straży gminnej. Wszystko wypadło dobrze.
No.
Dobrze, fajnie, super.
Lewe oko zamykamy. Widzisz coś?